Chodzimy teraz do magicznego miejsca lodówka. Bierzemy dwa jaja. O, ale jaja. XD. Światło zaświecamy. Bierzemy ten. Iść, iść, kładziemy. Cześć, to ja. To moja stylowa. Lubię, kiedy otwieram sobie lodówka. Zamykam też. US. Skesz. Cebula i jajko. O. Czajnik. Do góry nogami. O. S. Żółwik. O, wyciągamy nóż, nóż, ostry nóż. Cebula, cebula, zielona cebula. Jeszcze cebula, cebula. O, szakszuka. Trik, cyk. O, obrana. Na, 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 na. O, już zrobione. S, S. Teflon, teflon. 4, 8. Ej, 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 ej. Wiesz co? Wiesz co? Masło. Teraz bierzemy masło polskie ekstra. Ej, wiesz co? Masło, masło, patelnia. Jedynka. Masło, cebula. Wiesz co? Czosnek. Czosnek. Pomidor. Czosnek dalej krojony. Nagrywam tutaj, proszę mi nie przeszkadzać w tym domu. Cisza chwilowa. Pomidor na pół, nóż, czosnek, pomidor, masło. Chrz. Chrz. Pokrojone. A, się skwierczy cebulka. Przypykamy. Trzt. Mieszanie. Pomidor. Mieszanie. Pokrywka, pokrywka, pokrywka. Pokrywka, pokrywka. 7. 7! Uwaga, tajemniczy składnik. Pomidor z przecieru. Przecier pomidorowy. Pudliszki wrzucamy tutaj. Tutaj, o, trz. Tutaj gotowanie. Kurwa, zaparowało mi. Składamy z ognia na bez ognia. Bierzemy jajka. Te jajka za chwilę dodamy tutaj. Jajko jeden dodane. Jeszcze dwa do końca. Kura, kura dwa. Przykrywka, trzy jajka, przykrywamy. Ja wybieramy to Reggiano. Bazylia. Włoska potrawa, wiadomo. Czekanie, czekanie i nadal czekam. Sól. I oto potrawa się tak prezentuje.